No i oto witamy was w kolejnym odcinku z serii Latarką po nie wiem czym.
Po Diablo.
Po Diablo. O! Jest, srebrna.
Latarką po Diablo.
Słucham?
Mądre. Mądre latarką po Diablo.
<laughs> Latarką po Diablo. Ej, gdyby to był BF3, to latarką moglibyśmy zabić Diablo.
Samą latarką?
Samą latarką. O! Jeszcze zwykłego tego kafara nie widziałem.
Kapa.
On kafar się nazywa. Nie czytałeś?
Nie.
<laughs> Zresztą po co czytać i tak zaraz umrze? Nie? Po co mi twoje imię, skoro i tak zaraz cię zabiję?
Co tu się dzieje?
<laughs>
No zawsze w anime przeciwnicy się przedstawiają, co?
Tak, tak. Żeby wiedzieć, jak podpisać trumnę.
Żeby wiedzieć, kto go zabił.
Ojej, no wiesz co, tyle efektów, że aż mi trochę zamuliło. Co to jest? Cienie... O nie, Q! Szybko!
Ej, co to jest?
4!
Fuck.
Q!
Ej, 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 ej.
Ej, bo ja zginę! Ja zginę! Pomóż mi!
Teraz to ja mam problem.
Masz problem, musisz mnie wskrzesić.
A gdzie ty leżysz? Fuck.
No, powinniśmy się trzymać tutaj razem, nie?
Srało cię.
Wiesz jak to jest, jak się zbiorą dwie lamy.
Dobra, wskrzeszam cię.
Jeden...
Ej, nie mogę cię wskrzesić, bo to
Ej, au! <laughs> Słyszałem to, au!
jakaś pułapka.
Akceptuję cię. No kurde, ziomek. Coś ty zrobił. Ja myślałem, że idziemy ramię w ramię.
No kurde, ty byłeś po prawej, ja byłem po lewej, no i tyle.
No, tylko SSJ mi w ogóle nie pomógł, wiesz?
Wiem, mój też.
Bubu się zjawił i mnie zabił.
Bo nie jest się nieśmiertelnym wtedy i to jest ten ból.
Nie? Aż szkoda. Ile ich tu?
Co to za masakra się dzieje?
Ja tu nie wiem, co się dzieje, nie? Wiesz. Nowy rok. Tyle fajerwerków, nie?
Co się dzieje? Idą, idą.
Tyrael się z czymś męczy, z jakimś gównem.
No to jest realnie. Archanioł. Już wiesz, dlaczego diabeł wkroczył do nieba.
Anioły majestatycznie przemierzali tę salę. Uważaliśmy siebie za władców stworzenia. Nasza arogancja doprowadziła nas do
No to widać. Kurde. Trolololo. Jedziemy, pomidoro. Dobra, jeszcze życie ma full. Ej, znowu laga miałem. Skok w czasoprzestrzeni.
Mana mi się skończyła, no.
Dobra, wszystkie czyraki niszczę, niszczę, niszczę. <laughs> Co to zabrzmiało trochę jak mały chrześcijanin tańczy, tańczy, tańczy. <laughs>
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tak. Tutaj będzie mały Diablo. Tańcz, tańczy, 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 tańczy. Idziemy górą?
Nie, jeszcze nie. Chodź najpierw ogarnijmy dół.
Poczekaj, tu jest książka. Gdzie ja jestem?
Znałam Lilisa dawno temu.
Wziąłem.
Aha, dobra, dobra, idę do cię.
Kiedyś był jednym z aniołów, lecz po pewnym czasie zmorzyła go walka i zaczął w tajemnicy planować rozejm z
Idę do cię, panie Kiocie.
To się
niektórymi demonami.
On z tobą idzie, Tyrael.
wszystko wali.
Diablica Lilith została jego największą sojuszniczką w piekle.
O, słaba konstrukcja.
Wielu spośród aniołów i demonów dołączyło do niej.
Dobra, kogo mam bić? Ty? Dobra. Może ty. Dawać tutaj.
Bij się ze wszystkimi. Bierz ich na klatę. To ku.
Kiedy ta kolumna się rozwali? Ku. Ej, oni wszyscy na mnie skoczyli.
Musiałem kół zrobić, bo była lipa.
Ja też. Aha. Dobra, mamy sesjota, może mi pomoże. Jest, 32.
Ej, ty właśnie wylewelowałeś na kolejny poziom, a słuchaj, ja jestem w połowie, nie?
Lol. Ty, to te... Serio mam dużo więcej tych ekspiących przedmiotów.
No.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ty tu. Ty, żadnego bossa, a tak się kręcimy, ja nie wiem, czy ktokolwiek chciałby na to patrzeć.
Ech. No widzisz, no dużo walki jest tylko.
Nie, dużo walki. Nie ma czasu na śniadanie.
Jest masakra.
Jakie śniadanie? To już dawno kolację. Ej, znowu mój zasnął. Gdzie jesteś? A tam, a ja tu walczę.
A myślałem, że ty chodzisz za mną, a teraz patrzę, a to Murzyn tylko.
Imię posępnego czerepu.
A to Tyrael.
No. Pan Murzyn. On jest lepszy od ciebie. Ma znajomości w niebie. Uważaj.
Ja bym go wziął na klatę.
Ha. Nie, no oni mnie wszyscy tu...
Haha, zjechałem cię falą, głupku. Gdzie jesteś, gdzie?
Gdzie jest krzyż?
Chyba Krzysiu. Czy jak to tam było? O, kasę wszyscy gubią. I tutaj też, i tu. Ten. Kupi kafarowy hegemon.
Kafarowy. Kafarowy, no fuck. Jak to brzmi?
Aniołowie, uwalniam wasze dusze od odrażającej zgnilizny Diablo.
Walczymy z kafarem.
Dobra. Gdzie idziemy?
Wezmę to złoto, co tam pozabijałeś.
Do góry. Spoko, ja już wszystko wziąłem.
I idziemy na górę.
O, tu zgubiłeś. Teraz wyskoczyło. Moje, moje, moje.
Idziemy na górę.
Na górę.
Puchałkę.
Nie idziemy, tylko idziemy.
Co? Puchałkę.
Idziemy.
Co? Gówno. <laughs>
<laughs> O, wkurwałem. O, jeny! Diabło mnie.
Kurwełe, kurwełe.
Ja pierdolę. <laughs>
Mnie to śmieszy.
Gdzie? Dobra, dobra, dobra! Jedziemy! Mnie też. A co? Chodź, chodź.
Nie no dobrze.
Chodź, chodź do góry. O, powrót żula.
To chyba będzie boss.
Wielki most żula. Trolololo. Gdzie tu jesteś? Wielki trollu. A, nic nie było. Wziąłem przedmiot, który nie chciałem. Będę teraz się krztusił. Czekaj na mnie! Czekaj na mnie! Tyrael przynajmniej zaczekał. Widzisz? A ty nie. Oj tam, oj tam.
Cicho, Diablo do nas gada.
Cicho, pomidorze. <laughs> A! Mówisz na niego Diablo?
Cicho, Diablo.
Ja mówię na niego pomidor. O.
Zdaje się, że obydwaj popadliśmy w niełaskę, Tyraelu. Chodź, dołącz do swego dawnego przybocznego.
Ale kupa. Giń, kupo. Ostatni żulu.
Za mało
Kurde, zamroził mnie.
No co, a mnie nie. Stałem blisko niego. Ja czekam na czwórkę. Dobra, jestem. Powróciłem.
Tak, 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 tak. Zaraz zginiesz. Jestem najlepszy.
Ej, ej, ej!
Ku. Co? Ja z nim walczę. Nie mam czasu na jakieś kmioty.
Zamroził mnie.
O, mnie też. Pierwszy raz. Ku, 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 ku.
To już trzeci.
Szybko! Szybko! O, nie żyję. O kurde! O kurde! Musisz przeżyć! Ale lama ze mnie. Chciałem zaszpanować.
Fuck! No bez jaj.
Nie mów, że nie żyję. Nie, żyjesz, żyjesz! Zabij ich! Dobrze ściągasz, dobrze! A gdzie jest Tyrael?
Nie wiem, gdzie jest ten murzyn.
Ej, Tyrael, miałeś pomóc. Nie zapłacę ci. Mało życia ma. Gdzie? No, o, tu. Mało życia, ale widzę, aż mu schodzi. Trzeba będzie mu zrobić transfuzję.
Kurde, złapał mnie.
Aha, uciekłeś. Widzę, widzę, Ben Hilla robimy.
No.
Ej, Tyrael biega za tobą tylko. <laughs> Jaki ty?
Jest.
O, wskrześ mnie, bo chcę kasę.
Nic ci nie dostanie.
O jeny! Szybko! Szybko, ziom. Schemat paserski kostur.
Co jest?
Akceptuj. Dawaj, dawaj, dawaj. Oho, ho. Formuły rzemieślnicze.
Anioł Izual był niegdyś przybocznym
No dobra, no to mamy z głowy.
O. Dobra, to mamy z głowy. Ja dziękuję wszystkim za obejrzenie naszego Benny Hilla.
Benny Hilla.
Super. Juhu. Chodź tu, chodź, chodź. Chodź tu, Polus.
Cześć.
O tu. Pyk, Z. I papa wszystkim.
Wciąż czekam.
A, o tak.
Na part trzeci.
A. <laughs>